Trzecia kolejka rundy wiosennej za nami i tym razem obyło się bez zaskoczeń. Padło wiele bramek, ale kilka meczów trzymało w napięciu do samego końca. Wydaje się, że rozgrywki weszły na pełne obroty i tylko kwestią czasu jest powrót na naturalne boiska. Rzućmy okiem na zestawienie par w dwudziestej kolejce czwartej Ligi Kujawsko-Pomorskiej. Czołówka tabeli wygrała swoje spotkania i nie mieliśmy niespodzianek. Wysokie zwycięstwa na koncie Włocłavii, Chemika i Pogoni. W Pruszczu byliśmy świadkami szalonego meczu, na który warto było się wybrać na stadion, a Pomorzanin Serock ponownie remisuje zero do zera. Zapraszamy na skróty dwudziestej kolejki meczów czwartej Ligi Kujawsko-Pomorskiej. Magazyn zaczynamy od spotkania Chełminianki Chełmno z Pogonią Mogilno. W dziewiętnastej kolejce pogoniści pokonali Włocławię Włocławek, która była liderem tabeli i to oni byli faworytem tego spotkania. Zobaczymy, czy podopieczni Rafała Baranowskiego byli w stanie przeciwstawić się gościom z Mogilna. Mamy jedenastą minutę spotkania. Pogoń wygrywa walkę w środku pola. Zagranie do Krzysztofa Chojnackiego biegnącego prawą flanką boiska. Ten wpada w pole karne i znakomitym zagraniem znajduje Adama Kozłowskiego, który dokłada nogę do piłki i strzela na pustą bramkę. Mieliśmy jeden do zera. W odpowiedzi Chełminianka. Kijewski zagrywa piłkę do Grossa, który holuje piłkę i decyduje się na strzał, ale ta próba była bardzo niecelna. Mamy dwudziestą piątą minutę spotkania. Chełminianka atakuje prawą stroną. Piłka prowadzona prawym skrzydłem i następuje dośrodkowanie do niepilnowanego Piotra Grossa, który zdobywa bramkę na jeden do jednego. osiem minut później atakuje Pogoń Mogilno. Piłkę dostaje Rościszewski, rozgląda się za partnerami w pole karne i decyduje się na świetne dośrodkowanie do Adama Kozłowskiego, który zdobywa już swoją drugą bramkę w tym meczu. Chełminianka próbowała odrabiać straty i pod koniec pierwszej połowy miała stały fragment gry. Rzut wolny wykonuje Bocian, który posyła centr w pole karne gości. Mamy zamieszanie i do piłki dopada Gross, ale po raz kolejny uderzenie celnie. Do przerwy mieliśmy jeden dwa dla Pogoni. Drugie czterdzieści pięć minut przebiegało pod dyktando gości. W sześćdziesiątej piątej minucie mieli oni wrzut z autu. Krótkie rozegranie, zejście do linii bramkowej i nagle defensywa Chełminianki stanęła. Piłka zagrana do Piotra Mrozińskiego, który nie marnuje okazji i strzela trzecią bramkę dla gości. Po wznowieniu gry od środka stało się coś dziwnego, bo obrońcy gospodarzy byli chyba jeszcze w szoku po stracie bramki. Zupełnie nieatakowani wymienili kilka podań na swojej połowie i szykowali się do wprowadzenia akcji skrzydłem. Prosty błąd popełnia niestety Damian Gross, a piłkę przejmuje Mroziński. Pogoniści w ciągu kilku sekund rozmontowali bezradną obronę Chełminianki. Dzieła zniszczenia dokonał Kozłowski, który skompletował hat-tricka w tym spotkaniu. Niestety to nie koniec błędów gospodarzy. Mamy już osiemdziesiątą siódmą minutę spotkania i grę wznawia Krukowski. Podanie do Węgierka i do pressingu podeszli gracze Pogoni. Piłkę znowu przejmuje Mroziński, znajduje Rościszewskiego, a ten znakomitym podaniem obsługuje Delektę. Piłka co prawda trafia w poprzeczkę, ale dopadł do niej Filip Jagielski i ustalił wynik spotkania. Chełminianka Pogoń jeden do pięciu. Na ilość bramek nie mogli narzekać kibice oglądający mecz Włocłavii Włocławek z Kujawianką Izbica Kujawska. Padło ich aż pięć, więc zobaczmy w tym skrócie najciekawsze akcje z tego spotkania.
Piłkę dostał Szymon Jagodziński, który zagrał na klepkę z Łukaszem Galanciakiem i zaskakująco łatwo wpadł w pole karne gospodarzy. Oddany strzał niestety nie był celny. Z biegiem czasu Włocłavia atakowała śmielej i przede wszystkim skuteczniej. W szesnastej minucie piłkę do Kality dośrodkował Zaręba, ale strzał trafił w słupek. Piłkę zagarnął Belkę i ze stoickim spokojem wypatrzył Wojtylaka, który nie dał szans Kamilowi Laskowi. Mieliśmy jeden do zera. Włocłavia poszła za ciosem i w dwudziestej czwartej minucie mieliśmy już dwa do zera po bramce Stanisława Łojewskiego. Napastnik wykorzystał znakomite podanie ze środka pola. Na przerwę gospodarze schodzili z dwubramkową przewagą. Defensywa Kujawianki wytrzymała po zmianie stron tylko cztery minuty. Mamy zagranie na skrzydło do znakomicie dysponowanego Zaręby, który mknie prawą stroną boiska i zdobywa przestrzeń. Gracz z numerem siedem wpada w pole karne i oddaje strzał, ale broni go Lasek. Piłka niefortunnie spada pod nogi Kality, a ten takich prezentów nie marnuje i strzela swoją dwudziestą bramkę w tym sezonie. Mieliśmy trzy do zera. W pięćdziesiątej czwartej minucie gospodarze wyprowadzili kolejny cios. Do świetnego prostopadłego podania wyszedł Kalita i jak na rasowego napastnika przystało, oddał celny strzał, ale obronił go bramkarz. Do dobitki dopadł jednak Belkę i zdołał strzelić bramkę na cztery do zera. Zaledwie siedem minut później wynik został ustalony na pięć do zera. Z piłką na lewym skrzydle zabrał się Zaborowski. Zagranie do Belkę, który został wyrzucony do linii bramkowej, ale zdołał dośrodkować. Zagranie było niecelne, ale pomogli nieco obrońcy. Odbita piłka spada pod nogi Kality, który wygrał siłowy pojedynek z Bykowskim i strzelił kolejną bramkę w tym meczu. W sześćdziesiątej szóstej minucie było już w zasadzie po meczu, ale frustracja wśród zawodników gości czasami brała górę. W mało groźnej akcji piłkę stracił Olek Tabaka i za chwilę zupełnie niepotrzebnie kopnął Zaborowskiego. Sytuacja się zaogniła i sędzia ukarał gracza Kujawianki drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartką. Po tym mało przyjemnym zdarzeniu emocje zupełnie opadły i mecz zakończył się wynikiem pięć do zera dla Włocłavii Włocławek. A co sądzi o meczu Mariusz Strojczyk, trener Włocłavii?
Mecz z Kujawianką z pewnością dla wielu osób był jedną wielką niewiadomą po naszej ostatniej porażce w Mogilnie, ilością kontuzji, z którą musieliśmy się zmagać po tym spotkaniu. Niemniej jednak my wraz ze sztabem i zawodnikami wiedzieliśmy, że dobrze przepracowaliśmy mikrocykl, że wracamy do naszego D N A, które od samego początku pracy z zespołem wprowadzamy i można było to zobaczyć już w meczu. Od początku byliśmy zespołem dominującym, grającym w piłkę, co przyniosło pozytywny rezultat i pozwoliło nam również wpuścić młodego bramkarza, na którego zamierzamy stawiać.
Nic nie zapowiadało takich emocji i tak wielu bramek w Pruszczu, gdzie Start podejmował Noteć Łabiszyn. Dla graczy Jakuba Grzelczaka każdy punkt jest na wagę złota, aby liczyć na bezpieczne utrzymanie w lidze. Kilkanaście minut gry za nami. Piłka zagrana jest do Bagińskiego, który popełnia błąd w polu karnym. Próbuje go szybko naprawić i wpada na napastnika, chcąc wybić piłkę, ale gwizdek sędziego milczy. W ataku Noteć. Piłkę dostaje Furs i wbija się w pole karne.
Drybluje i zagrywa płasko do Krajewskiego, który pada na ziemię po interwencji obrońcy Startu. Mamy rzut karny. Do jedenastki podchodzi sam poszkodowany i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Strzelcem Mateusz Krajewski. Noteć poczuła krew i coraz śmielej atakowała. W trzydziestej ósmej minucie świetnie obrońcom urywa się Oskar Furst. Pogoń rozpoczyna Czarnowski, ale fizyczną walkę wygrywa zawodnik Noteci i finalizuje akcję strzałem obok bramkarza. Noteć wygrywała do przerwy zero do dwóch. Krótko po zmianie stron Łabiszyn znowu w natarciu. Lewa strona boiska i napastnik wchodzi między dwóch obrońców, po chwili pada przed polem karnym i sędzia odgwizduje przewinienie. Będzie rzut wolny. Mamy stały fragment gry. Do piłki podchodzi Szefler i decyduje się na bezpośredni strzał przy słupku na krótki róg. Jakub Andres był na tyle zaskoczony, że piłka wpadła do bramki. zero do trzech dla Noteci. Gdy wydawało się, że wynik powoli się ustala, do głosu zaczęli dochodzić podopieczni trenera Wójcika. Najpierw mieliśmy strzał głową, a kilka minut później bramkę. Na próbę z dalszej odległości zdecydował się Stasikowski i Bagiński tylko odprowadził piłkę wzrokiem. Start zaczął wściekle atakować, bo nie miał nic do stracenia. W kolejnej akcji skrzydłem urwał się świeżo wpuszczony Marcin Gaca, a następnie zagrał dwójkowo ze Zbirankiem. Piłka nieznacznie minęła bramkę Noteci. Mamy osiemdziesiątą pierwszą minutę gry i Start przy piłce. Świetne prostopadłe podanie z głębi pola do Zbiranka, który przyjmuje piłkę i wpada w pole karne. Wychodzi do niego Bagiński, który według sędziego fauluje zawodnika Pruszcza i arbiter wskazuje na jedenasty metr. Do rzutu karnego podchodzi Bartosz Czerwiński i pewnym strzałem zdobywa bramkę kontaktową. Pruszcz będzie walczył do końca. W osiemdziesiątej siódmej minucie stało się coś, czego oczekiwali wszyscy kibice Startu oglądający ten mecz. Sytuacyjną piłkę w środku pola wygrał Wojciech Lewandowski i znakomitym podaniem obsłużył Oskara Andrzejewskiego. Nowy zawodnik Pruszcza bez problemu pokonał Bagińskiego i z wyniku zero do trzech doprowadził do remisu. Dla takich meczów warto przychodzić na stadiony. Mecz w Rypinie zapowiadał się bardzo interesująco, ponieważ obie drużyny zwyciężyły w swoich ostatnich meczach. Rypinianie sprawili niespodziankę w Inowrocławiu pokonując Kujawie, a Wda pewnie wygrała w derbach ze Startem Pruszcz. Spójrzmy na przebieg tego spotkania. Piłkę w środku przejmuje Wda, zagranie do Januszewskiego na skrzydło, który decyduje się na dośrodkowanie. Piłkę uderza Wenerski, ale minimalnie nie trafia w bramkę. Wda w natarciu. Wrzut z autu do Widza, który posyła długie dośrodkowanie do Januszewskiego, ale ten marnuje znakomitą okazję. W odpowiedzi Lech. Sternicki zagrywa dłuższą piłkę, ale wraca ona pod nogi Miałkowskiego. Ten decyduje się na strzał, ale taka próba nie może zaskoczyć Materny. Ponownie Lech, tym razem lewe skrzydło. Próba zagrania za kołnierz Materny, ale i tym razem górą bramkarz gości. Do przerwy było zero do zera. Po przerwie Wda zaczęła nieco śmielej atakować. Mamy zagranie do Węgrzyna, który po chwili się obraca i momentalnie odgrywa prostopadle do Żylińskiego. Pole karne i kolejna próba Wdy okazuje się niecelna. W pięćdziesiątej siódmej minucie nastąpił przełom w meczu. Januszewski ograł na skrzydle Marcina Baranowskiego, zagrał piłkę do Żylińskiego, a ten znakomicie znalazł ponownie Januszewskiego. Wystarczyło dołożyć nogę i mieliśmy zero do jednego. Znakomita dwójkowa akcja Wdy. Można powiedzieć, że o mały włos Wda by straciła to, nad czym pracowała przez niemal godzinę na boisku. W prostej sytuacji błąd popełnił Paweł Słaby i Rypinianie przyjęli piłkę przed polem karnym.
Mateusz Brzuska świetnie znalazł partnera, ale ten niestety oddał słaby strzał i w efekcie Lech miał tylko rzut rożny. Wda po chwili słabości wzięła się do pracy i do pressingu ruszył Radkowski. Udało się przyjąć piłkę, ale gracz ze Świecia został sfaulowany na pograniczu pola karnego. Sędzia Ignatowski wyraźnie wskazał, że przewinienie nastąpiło przed polem karnym. Do rzutu wolnego podszedł Januszewski i oddał bardzo groźny strzał nad murem, ale w bramce dobrze spisał się Ambrochowicz. To by było na tyle. Wda wygrywa jedną bramką na trudnym terenie w Rypinie i nadal jest w kontakcie z czołówką ligi. Posłuchajmy, co do powiedzenia miał trener Krzysztof Urtnowski.
Mecz z Rypinem przebiegał tak, jak sobie to zaplanowaliśmy tak naprawdę. Wiedzieliśmy, jasno sobie nakreśliliśmy, jak ten mecz ma wyglądać. Jak pokazuje obraz tego meczu, nic nas tak naprawdę nie zaskoczyło. Plan, który dostał zespół, został odpowiednio zrealizowany. Jedyno, jedyne, czego tak naprawdę nam brakowało w tym meczu, to, to finalizacji pod bramką przeciwnika. Zagraliśmy niewątpliwie dobre spotkanie, zarówno w fazie atakowania, jak i bronienia. Ilość sytuacji po naszej stronie i tylko jeden celny strzał w meczu zespołu Lecha Rypin mówi, mówi sam za siebie. Jestem osobiście zadowolony z postawy drużyny, zespół się rozwija, pracujemy dalej. Kolejny sprawdzian w sobotę z Pomorzaninem.
Gracz lidera Włocławek czekał w zeszły weekend wyjazd do jaskini Lwa, bowiem gościli u aktualnie najlepszej drużyny czwartej ligi, Chemika Bydgoszcz. Jeżeli ktoś stawiał pewne zwycięstwo gospodarzy, cóż, nie pomylił się. Zobaczmy bramki z tego spotkania. Już w trzynastej minucie spotkania wynik został otwarty. Prawym skrzydłem świetnie popędził Daniel Włosiński. Po przyjęciu piłki rozejrzał się w pole karne i znakomitym zagraniem do nogi podał do Piotra Siekirki, a ten bez przyjęcia oddał strzał na bramkę Olaniuka. Piłka w siatce. Lider na poważnie próbował podjąć próbę odrobienia wyniku i finalnie dopiął swego. W trzydziestej pierwszej minucie włocławianie prowadzili akcję w środku pola. Nastąpiło zagranie na prawą flankę, a następnie gracz gości po krótkim holowaniu piłki dograł do świetnie ustawionego Patryka Cichockiego. Mieliśmy remis. Taki stan rzeczy potrwał tylko trzynaście minut. W czterdziestej trzeciej minucie Chemik miał rzut wolny. Dośrodkowuje Rysiewski, a piłka spada na głowę Damiana Kochmańskiego, który zdobywa bramkę w drugim kolejnym meczu Chemika. Do przerwy było dwa do jednego. Drugie czterdzieści pięć minut gry zawodnicy Chemika rozpoczęli aktywnie. W pięćdziesiątej czwartej minucie mieli rzut rożny, a z zamieszania w polu karnym skorzystał Patryk Perliński i strzelił swojego osiemnastego gola w tym sezonie. Po tej bramce tempo gry nieco zwolniło, a na kolejne gole musieliśmy czekać do ostatnich dziesięciu minut spotkania. W osiemdziesiątej pierwszej minucie zobaczyliśmy popis Patryka Perlińskiego. Najpierw dośrodkowywał Rysiewski, ale piłkę po odbiciu dostał popularny Perła i próbował strzelać. Następnie gracz Chemika postanowił poćwiczyć dribbling, bo najpierw wkręcił w ziemię zawodników lidera, a potem dośrodkował raboną prosto na głowę Kochmańskiego. Ten gol to mocny kandydat do bramki tygodnia. Było cztery do jednego.
Dwie minuty później świetną piłkę dostaje Siekirka, wpada w pole karne i szuka kolegów. Zagrywa do Perlińskiego, a ten strzela kolejnego gola w tym spotkaniu. Zawodnicy Chemika nadal nie mieli dość i zaatakowali po raz kolejny. Piłkę ze skrzydła dostał świeżo wprowadzony Klimkiewicz i świetnym strzałem pokonał bramkarza gości. To kolejny młody chłopak w kadrze Wiktora Osińskiego. Licznik bramek Chemika finalnie zamknął się na sześciu, a lidera tylko na jednej. Licznie przybyłych kibiców Elany przywitało w Pakości piękne słońce. Skazywana na pożarcie przez wielu Notecianka wychodziła na mecz bardzo zmotywowana i nie zamierzała się poddawać. Zobaczmy, jak sobie poradzili podopieczni Kamila Kali. Mamy stały fragment gry w szóstej minucie spotkania. Mateusz Góra próbuje dośrodkować, ale piłka wraca do niego po odbiciu od obrońcy. Pomocnik Elany zaczyna swój widowiskowy drybling i mija jak tyczki trzech obrońców pakowskiego klubu. Płaskie dośrodkowanie przecięte jest jednak przez bramkarza i zagrożenie straty bramki mija. Mamy jeszcze co prawda dobitkę, ale po odbiciu sędzia odgwizduje spalonego. Daleki wrzut Aleksandra Kowalskiego w pole karne. Następuje zagranie piłki w zamieszaniu i futbolówka trafia do obrońcy Notecianki, a ta odbija się od nogi na tyle nieudolnie, że trafia w rękę defensora. Sędzia dyktuje rzut karny. Jak widać na zbliżeniu, rzeczywiście kontakt piłki z ręką był, ale jest to już kwestia interpretacji, czy rzut karny się należał. W dziewiętnastej minucie przed szansą staje kapitan zespołu Damian Lenkiewicz i zamienia rzut karny na bramkę. Elana prowadziła zero do jednego. Kilka minut później mamy stały fragment gry. Znowu Góra próbuje dośrodkowania i tym razem było bardzo blisko pokonania Marcina Walczaka. Strzał głową zostaje obroniony i piłka wyszła na rzut rożny. Do przerwy mieliśmy jednobramkową przewagę gości. Podczas drugiej połowy warunki atmosferyczne diametralnie uległy pogorszeniu, ale nic z tego nie robili sobie gracze Elany. Mamy wygraną sytuację w środku pola i świetnym podaniem odnaleziony jest Mateusz Góra, który po chwili jest już w polu karnym Notecianki i próbuje znaleźć kolegów dośrodkowaniem. Tym razem obrońcy byli na posterunku. Kilka minut później Elana gra z rogu. Głębokie dośrodkowanie, zagranie piłki głową, do której dopada gracz z Torunia, ale kapitalnie broni Walczak. Elana nie zwalniała tempa i coraz śmielej stosowała pressing na graczach z Pakości. W siedemdziesiątej trzeciej minucie piłkę wyłuskał Góra i popędził lewym skrzydłem. Rozejrzał się i rewelacyjnym zagraniem odnalazł nabiegającego Marcina Kościeleckiego, który bez większych problemów pokonał bramkarza. zero dwa dla Elany. Notecianka próbowała się szybko odgryźć i miała ku temu okazję. Z lewego skrzydła posłana jest długa piłka do Kamila Kali, ale grający trener przestrzelił w dobrej sytuacji obok bramki. Kolejny raz gracze z Torunia zagrali pressingiem i udało im się przejąć piłkę w dogodnej sytuacji. Z racji opóźnienia w przesunięciu kamery mamy problem z identyfikacją zawodnika, ale świetnym rajdem dobiega on do pola karnego i zostaje faulowany. Arbiter ponownie wskazuje na wapno i Elana będzie miała szansę na trzeciego gola w tym spotkaniu. Do piłki podchodzi tym razem Aleksander Kowalski i ustala wynik na zero do trzech. Elana Toruń pewnie zwycięża w Pakości, nie tracąc żadnego gola.
Tymczasem zaglądamy do Brodnicy, gdzie miejscowa Sparta podejmowała Pomorzanina Serock. Wyższe miejsce w tabeli zajmują Brodniczanie, którzy pauzowali w zeszłej kolejce i na papierze to oni byli faworytem tego meczu. Mamy początek spotkania, atakuje Pomorzanin. Zagranie ze środka do Nowaka, ale piłkę przejmuje Wiśniewski, który natychmiast uruchamia na skrzydle Ciechowskiego. Zawodnik z numerem dziewięć od razu zabiera się z piłką i schodzi do środka. Na pozycję wychodzi Kaczyński i dostaje świetną piłkę od partnera. Wpada pole karne i decyduje się na płaski strzał, który przelatuje obok bramki. Pomorzanin w odpowiedzi. Zagranie w pole karne, ale piłka jest wybita. Przejęcie przez Nowaka, który się rozgląda i podaje do Górskiego. Ten przyjmuje futbolówkę i decyduje się na strzał z dystansu, ale na posterunku jest Wiśniewski. Znowu w natarciu Serock. Witkowski centruje w pole karne, ale walkę w powietrzu wygrywa obrońca. Do piłki dopada Górski, próbuje dryblingu i się przewraca. Gwizdek sędziego milczy, ale korzysta z tego Nowak, który nie może pokonać bramkarza. Tym razem atakuje Sparta. Piłkę przed polem dostaje Argalski, który próbuje swoich sił strzelając po długim rogu. Piłka przelatuje minimalnie koło bramki. Znowu atakuje Serock. Radosław Mik świetnie znajduje Michała Kozłowskiego, który marnuje znakomitą okazję. Z kolei Mateusz Wiśniewski aspiruje do bohatera meczu, bo znowu broni kapitalnie. Mamy wymiany ciosów i teraz Sparta ma okazję. Dobra piłka do szybkiego Ciechowskiego, który jest prawie oko w oko za Pałą, ale strzał ponownie przelatuje obok słupka. Po zmianie stron tempo meczu nieco zwolniło, ale oba zespoły miały jeszcze swoje okazje, aby strzelić gola. Pomorzanin pierwszy zaatakował poważnie kilkanaście minut po przerwie. Piłkę w okolicach środka pola dostał Nowak, który po świetnym dryblingu zagrał do Świątka, a ten zauważył wychodzących na pozycję kolegów po drugiej stronie boiska. Piłkę dostaje Zieliński, wpada w pole karne i wybiera chyba najgorszą z możliwych opcji i zagrywa do Świątka, który jest na pozycji spalonej. Wydaje się, że wystarczyło zagrać do Mika i szanse by były większe. Gracze Sparty się nie poddawali i kilka minut później mieli również dobrą okazję na strzelenie pierwszej bramki. Piłkę na skrzydło dostaje Rumiński, kapitalnie ogrywa obrońcę Serocka, schodzi do środka i uderza bardzo niecelnie. W końcówce Sparta miała jeszcze jedną okazję. Piłka bita z rzutu rożnego spada pod nogi Rumińskiego, który tym razem uderzył celnie, ale świetnie obronił Zapała. Wynik remisowy utrzymał się do końca i drużyny podzieliły się punktami. To trzeci z rzędu bezbramkowy remis ekipy z Serocka. Na koniec rzućmy jeszcze okiem na komplet wyników dwudziestej kolejki. Zaskoczeń nie było i faworyci zwyciężyli w swoich spotkaniach. Kujawia Inowrocław wygrała z Pomorzaninem Toruń zero do jednego, a mecz był rozgrywany w Inowrocławiu na sztucznej murawie. Ze względu na słabą jakość nagrania nie byliśmy w stanie pokazać Wam tego meczu. Jeszcze rzut oka na tabelę, ale tam również bez większych zmian. Liderem pozostaje Chemik Bydgoszcz, ale w kontakcie są Włocłavia Włocławek i Elana Toruń. Na dole również bez zmian. Na tę chwilę spadają Notecianka Pakość i lider Włocławek, ale inni nie mogą spać spokojnie. W klasyfikacji strzelców prowadzi Michał Kalita z Włocłavii Włocławek i ma na koncie dwadzieścia jeden bramek. Po piętach depczą mu Patryk Perliński z Chemika i jego kolega z klubu Kamil Kuropatwiński. Na czwartej pozycji Dawid Kieplin z Tłuchowii, a zaraz za nim Wiktor Mrówczyński z Pogoni Mogilno. Już dzisiaj kolejne emocje w dwudziestej pierwszej kolejce. Najciekawiej zapowiada się mecz w Mogilnie, gdzie Pogoń zmierzy się z Chemikiem. Czy kolejny lider tam przegra? Zobaczymy, ale szykuje się bardzo wyrównane spotkanie. Tymczasem my zapraszamy do śledzenia nas w internecie, aby być na bieżąco. Do zobaczenia za tydzień.